T V Podkarpacie kropka P L.
Wakacje to czas, w którym sportowcy szlifują formę przed sezonem rozpoczynającym się zazwyczaj początkiem jesieni. Chwili wytchnienia nie mają sanoccy biegacze, dla których okres startowy ciągle trwa. Aby przygotowania przebiegały zgodnie z planem, biegacze muszą omijać kontuzje. A jak było w przypadku sanoczan?
Jeżeli chodzi o zdrowie, to mogę krótko powiedzieć, nie jest za bardzo, bo złapałem kontuzję. siódmego marca złapałem kontuzję i wykluczyło mnie bieganie. Trzy miesiące w ogóle nie biegałem. Zacząłem biegać dopiero dziesiątego czerwca.
Jest coraz lepiej, wracam powoli. Miałem operację przepuklinę na początku lutego. Zima niepoprzepracowana, później osiem tygodni nie mogłem żadnych sportów zastępczych.
Na zdrowie nie mógł za to narzekać Grzegorz Fedak, który nie zanotował żadnej dłuższej przerwy treningowej.
W tym sezonie na razie odpukać nie było żadnych kontuzji, chociaż problemy zdrowotne w zimie miałem, ale na szczęście wszystko w tej chwili jest w porządku.
Mimo tego, że zdrowie nie zawsze dopisywało, sanoczanie zaliczali bardzo dobre występy w zawodach. Marek Nowosielski w przeciągu zaledwie czterdziestu dni wystartował w trzech maratonach.
Cracovia trzy dwadzieścia dziewięć trzydzieści, Jezioro Tarnobrzeskie, bardzo był ciężki maraton. Zrobiłem trzy trzydzieści pięć, a Lublin to był horror.
I jak to każdy horror, happy endem się nie zakończył. Marek Nowosielski z dużymi problemami spowodowanymi kontuzją mięśni ukończył bieg w czasie czterech godzin i pięćdziesięciu sekund. Z trwającego sezonu zadowolony jest Grzegorz Fedak.
Ten sezon startowy uważam za udany, choć w porównaniu do innych z poprzednich lat jest on wyjątkowo skromny. Jest tylko sześć startów, ale miałem dobre starty, chociażby w Sokołowie, gdzie zająłem trzecie miejsce na siedemdziesiąt, na sto siedemdziesiąt osób. Także ten sezon startowy uważam za udany. Forma dopisuje.
Jak się jednak okazuje, nie dla wszystkich priorytetem były starty w zawodach.
pierwszego kwietnia powoli zacząłem truchtać i zwiększałem objętość treningową i na dzień dzisiejszy jestem zadowolony z tego, co prezentuję, ponieważ zima całkowicie nie była przerobiona. Jest to wariacki sezon, tak jak dla mnie. Teraz już trenuję wszystko to, co tam mam zapisane przez Edmunda Kramarza, z którym współpracuję już od trzech lat i, i robimy objętość i intensywność taka jak w poprzednich sezonach. A śladu po kontuzji nie ma i z tego trzeba się cieszyć.
A jakie plany na najbliższe tygodnie mają sanoccy biegacze?
Przygotowuję się do ultramaratonu, który odbędzie się ósmego września w Krynicy. No, jest jeden z najcięższych maratonów. No i trzydziestego września maraton, co lubię, Warszawa, maraton warszawski, trzydziesty piąty maraton warszawski.
Ultramaraton, czyli sto kilometrów do pokonania, a na dokładkę trzy tygodnie później maraton. Taki dystans wydaje się być rzeczą niemożliwą. Marek Nowosielski zdradził nam jednak, dla kogo decyduje się na tak duże poświęcenie.
Dla mojego kochanego Marcinka, wnusia.
Który jest moim, jak to się mówi, moim skarbem. Ciągle się tylko pyta, dziadziu, kiedy następny medal? No i to robię.
Czyli warto jednak poświęcać się, trenować, żeby właśnie małemu przywieźć ten upragniony medal.
Warto. No to jest mój skarb najdroższy, że warto dla niego to robić.
Za występem w maratonie zatęsknił również Grzegorz Fedak.
Po dwunastu latach przerwy, jeżeli chodzi o mój ostatni maraton, no jest to bardzo ciężki maraton, trasa górska, dwieście pięćdziesiąt metrów przewyższenia, tym bardziej, że w końcówce całej trasy, no naprawdę trzeba przyszykować się na niego bardzo solidnie, jeżeli chce się myśleć o jakimś dobrym wyniku.
Damian Dziewiński powrót do wysokiej formy przypieczętował dwudziestego dziewiątego czerwca, zwyciężając na dystansie pięciu kilometrów w Sokołowie Małopolskim. Kolejne wyzwanie ma już zaplanowane.
Będę w tym roku walczył o minimum w półmaratonie godzina, godzina i piętnaście minut i wówczas za rok mam nadzieję, że dopnę swojego celu i w kwietniu wystartuję w elitarnym maratonie londyńskim.
O tym, że do swojej pasji sanoczanie podchodzą bardzo profesjonalnie, nie trzeba nikogo przekonywać. Z planami startowymi wiąże się ściśle określony trening.
Indywidualnie sam sobie rozpisuję treningi wedle własnego doświadczenia. Szukam oczywiście też czegoś nowego. Treningi szybkościowe zeszły na drugi plan, liczy się tylko ten maraton. Oczywiście w startach krótkich będę brał udział, chociaż uzyskanie, uzyskanie w nich lepszego wyniku, jak też możliwość stanięcia na podium nie będą miały dla mnie większego znaczenia. Liczy się tylko to, żeby uzyskać jak najlepszy wynik w Krynicy, a tam jest naprawdę ciężka trasa.
Marek Nowosielski przyznał, że biega nie tylko dla kogoś, ale również dzięki komuś.
Bez pomocy boskiej by to nie udałoby mi się tego dokonać. Za co dziękuję bardzo Matce Boskiej, Panu Jezusowi, że wspomagają mi, jak i w życiu osobistym, jak i na trasie w czasie biegu. Za to ich bardzo kocham.
A więc sanockim biegaczom życzymy opatrzności z góry oraz całkowitego braku kontuzji. A jeżeli to życzenie się spełni, o dobre wyniki oraz godne reprezentowanie grodu Grzegorza możemy być spokojni.
T V Podkarpacie kropka P L.